Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie mangę o tytule Ratownik. Komiks, za który odpowiada Jiro Taniguchi. Będziemy go kojarzyć na naszym rynku przede wszystkim z pozycji Szczyt Bogów, dobrze mówię? Jest to manga, która opowiada o wspinaczce, czyli Mount Everest i tego typu klimaty. Ale i nie tylko. Ogólnie Hanami się zajmuje, jak w przypadku i tego tytułu, wydawaniem pozycji od tego artysty. Manga oczywiście, czyli czytana od drugiej strony, jakbyście może nie wiedzieli, bo nie każdy to wie i nie każdy to akceptuje, ale tak właśnie jest. Ja już przyzwyczajony jestem od dawna tak naprawdę, ale wiem, że nie każdy musi umieć sobie z tym łatwo poradzić. 45 zł cena okładkowa. Mamy taką sporą cegiełkę, która, powiem Wam szczerze, że naprawdę na długo starczy. No i jest to też starszy tytuł mimo wszystko, bo możemy sobie zobaczyć, że komiks był nominowany do nagrody Eisnera w 2009 roku, więc nie jest to jakaś nowość w cudzysłowiu. Natomiast na pewno jest to pozycja, która jest nowością totalną dla mnie. I powiem szczerze, że dość mocno ostrożnie podchodziłem do tego tytułu. Raz, że lubię mangi, powróciłem do nich po 2 dekadach i staram się czasami też właśnie je czytać, ale styl artystyczny jednak zdecydowanie preferuję taki bardziej sweetaśny. Tu tego nie mamy. To już sama okładka, która jest miękka, ze skrzydełkami, jak zobaczymy, to pokazuje, że ta kreska jest taka, nie wiem, czy użycie oldschoolowości jest tutaj na miejscu, ale może troszeczkę. I wydanie same w sobie oczywiście jest tutaj mega na plus, bo jest to papierkredowy. Czuć jakość, po prostu czuć jakość, kiedy trzymamy, obcujemy z tym komiksem w rękach, że jednak Hanami tutaj się naprawdę postarało. To samo jest właśnie w Szczycie Bogów, też tam z tego co kojarzę jest papierkredowy. Sama historia, główny bohater, który nie mówmy tutaj, że on jest może ratownikiem dosłownie, choć w sumie dlaczego by nie? Mieszka w górach na jednym ze szczytów, odciął się od świata tego zewnętrznego, który go gdzieś tam otacza, to całe miasto, to wszystko, prawda, jemu tu jest nie w ząb tak naprawdę i tak dość luźno, psiaśnie wręcz bym powiedział, sobie żyje. W ogóle fajna jest już na początku scena, kiedy wchodzi z jednym z Nie wiem w sumie, kto to jest, tutaj nie jest sprecyzowane dokładnie, ale wchodzi właśnie na taki szczyt, tam gdzie zamieszkuje sobie i widać, że ma krzepę, że ma siłę, inni przy nim na pewno by wymiękali oraz właśnie Megumi, nasza żeńska bohaterka, wydawać by się mogło główna, ale nie jest tak do końca, że często ją tutaj widzimy. To jest właśnie taki tytuł, <laughs> taka jest fabuła, ona po prostu zaginie i to właśnie nasz bohater musi ją odnaleźć. Podejmuje się tego wyzwania z wielu powodów. Niespełniona miłość, miłość, ale do gór, brak możliwości porzucenia czegoś dla kogoś innego, inna osoba, inny mężczyzna, który był w stanie powiedzmy coś takiego zrobić i ta jego przyjaźń, którą gdzieś tam sobie trzymał, ale chyba sam do końca nie rozumiał, jak silne emocje są z tym związane. To jest taki ogólny zarys tego wszystkiego, tych ważnych wątków, które tutaj gdzieś tam będą poruszane. Ale przede wszystkim właśnie skupiamy się na tym, że dostajemy tą informację, że jego no, nawet nie możemy tutaj powiedzieć siostrzenica, ona dziwne tutaj takie mu pytanie rzuca i w sumie one trochę mnie też zaskoczyło, a jednocześnie sprawiło, że ja się zacząłem zastanawiać, że czy ty przypadkiem nie jesteś moim ojcem, bo właśnie to wszystko, co na początku użyłem tych zwrotów, ma tutaj dość taki mocny fabularny kontekst i fajnie to wygląda w całej tej historii. Natomiast mówię, on przyjeżdża do miasta, zostawia, porzuca to wszystko i musi zmierzyć się z tą ogromną metropolią, z tymi tłumami, gdzie tam żyje na odludziu i zwyczajowo zaczyna poszukiwania, prawda, na swoją gdzieś tam kocią łapę, troszeczkę tak to wszystko robi i żyje z tym, bo policja swoją drogą, prawda, ale on swoją drogą na prośbę też i rodziny. I powiem szczerze, że wtedy wczułem się niesamowicie w ten klimat. Te zatłoczone miasta, to jak on tam właśnie się porusza po nich, jak przeżywa te swoje przygody, czasami pozytywnie, czasami negatywnie odbierane. Jednak naprawdę to miasto zostało tutaj nam wrzucone i stało się dla mnie takim trzecim, bym powiedział, głównym bohaterem. Je czuć. Naprawdę, ja w którymś momencie zrobiłem efekt wow. Jak to zostało niesamowicie odtworzone. Pierwsza myśl, jaka mi przychodzi nam tutaj do głowy, gdzie tak efekt wow taki miałem, kiedy to właśnie ogromne miasto takiej bardziej przyszłości mnie oszołomiło wręcz, kiedy czytałem, to było w Akirze czy w Ghost in the Shell. Tutaj mamy oczywiście świat taki bardziej nasz przyziemny, nie futurystyczny, nie gatunek cyberpunk szczególnie, bo te tytuły przytoczyłem.
Ale do tego bym to porównał. Aż szkoda, że jest to w jednotomowej historii, bo naprawdę poczułem niesamowitą więź z tym tytułem i pomimo, że kreska jest ładna, mówiąc najprościej, poprawna, taka nawet bardziej trochę niemangowa, bym powiedział, którą ja de facto bardziej preferuję tą mangową, taką przerysowaną, piękną, kobiece kształty i w ogóle, no wiecie, o co mi chodzi, no nie ukrywajmy, to takich rzeczy no, na swój sposób nie lubi. Tutaj tego nie doświadczamy, to jest bardziej takie przyziemne, ale gdybyśmy właśnie tą historię opowiadali, rysując właśnie w takim stylu, o jakim wspomniałem, to by w ogóle ze sobą nie grało. Temat jest za poważny, historia nie ma tutaj tak naprawdę w ogóle żadnych humorystycznych momentów. Wszystko jest takie dorosłe. To jest chyba najlepsze określenie. Poważny mężczyzna, który stąpa twardo po ziemi i który po prostu chce pomóc, chce odnaleźć tą dziewczynę, która zwyczajnie zaginęła. Dobra rodzina, mimo że tragedia ich oczywiście dopadła, ucząca się i tak dalej, i tak dalej, i nagle okazuje się, że znika nie wiedzieć czemu. Czy to pewna koleżanka miała na to wpływ, czy ta Shibuya, miejsce, jak to ja mówię, rozpusty, miało takie skutki, że po prostu ona gdzieś tam zaczęła schodzić na złą drogę. Tu jest wiele pytań, ale mało na początku odpowiedzi i z czasem dopiero to wszystko się rozkręca. Osoby, które pojawiają się, dają nam odpowiedzi. Osoby, które wydawać by się mogło, że nas zawiodą, pojawiają się ponownie i zmieniają tak jakby stronę. To naprawdę tutaj czuć, widać i w otoczce tej właśnie ciekawej intrygi i takiego śledztwa, trochę klimatu noir wręcz bym powiedział, to miasto dodaje właśnie takiej głębi. I jeszcze za każdym razem tutaj będę powtarzał, że to miasto tutaj odgrywa tą główną rolę. Te piękne widoki pokazujące, jak on musi się zmierzyć z tą ogromną przestrzenią i przebyć te wszystkie uliczki, dopytywać, dowiadywać się i więcej, i więcej rzeczy, które mogą go doprowadzić do zaginionej dziewczyny. Oczywiście z czasem to dają, przynoszą efekt, ale w to okazuje się być wplątana jeszcze dodatkowo postać, która, no mówiąc najprościej, jest kimś wysoko postawionym i ta intryga jeszcze bardziej się zagęszcza i zagłębia. I dochodzą do tego momenty takie naprawdę, które są niebezpieczne dla naszego bohatera. A to, co później decyduje zrobić, na jaki ruch się decyduje, aby móc pomóc naszej bohaterce, to jest po prostu mistrzostwo świata. To jest już totalny szczyt bogów, to już jest totalny alpinizm i <laughs> szaleństwo, no mówiąc najprościej szaleństwo, które z finałem jest, no można by się domyśleć, że na swój sposób happy endem, aczkolwiek takim w stylu japońskim troszeczkę i chciałbym bardziej tutaj do tego podejść inaczej i powiedzieć, że jest, udało się, było tak, jak sobie to wymarzyłem. No nie, ale i tak czuję satysfakcję i ogromną radość z tego, że przeczytałem ten komiks, bo on naprawdę się sprawdził. I jak pokazywałem wam Kobietę Udon, pokazywałem wam Sulpi, to jednak ten tytuł, który zostawiłem sobie na koniec z prostego względu, bo największe miałem względem niego obawy, okazał się dla mnie najlepszy. I tutaj jestem mega zaskoczony, bo te miasto i to wszystko, co tam się działo i wrzucony w to nasz bohater, który stał się troszeczkę takim Rickiem Deckardem z Blade Runnera dosłownie, sprawił, że pokochałem ten tytuł i jest naprawdę świetny. Polecam wam. Więc gdybyście mieli ochotę go nabyć, tutaj na dole w opisie tego filmu oczywiście znajdziecie link do sklepu, gdzie możecie to zrobić. Oczywiście nie zapomnijcie też o tym, aby skomentować, polubić, udostępnić, wtedy będzie mi bardzo miło. A tymczasem ja mówię wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.